Dzień dobry dzieciaki. Witam Was na kolejnych zajęciach w Pracowni Działań Twórczych. Widzimy się online. Jako że mamy ferie, marzycie o śniegu, marzycie o tym, by ulepić bałwana, przygotujemy dzisiaj sztuczny śnieg, taki domowy, z domowych składników, bez wychodzenia z domu, którym możecie się świetnie pobawić. Do tego jeszcze, uwaga, zrobimy domową ciastolinę. Uwielbiam, kiedy dzieciaki się babrają, kiedy ich paluszki mogą trochę poćwiczyć sensoplastycznie. Wtedy o wiele łatwiej będzie się Wam i pisało, i malowało, będziecie lepiej składać klocki Lego. Palce trzeba ćwiczyć, kochani. Przygotujemy sobie miseczkę. Teraz idziemy do kuchni po mąkę ziemniaczaną, tak zwaną skrobię. Do tego ja wzięłam akurat odżywkę do włosów z łazienki. No, mama może krzywo patrzeć, więc lepiej weźcie piankę do golenia od taty. Może nie zauważy. Więc może być skrobia ziemniaczana. I teraz albo odżywka do włosów, albo pianka do golenia. Do tego jeszcze przygotowałam sobie brokat. No bo przecież każdy śnieg się iskrzy. No więc uwaga, wlewam sobie odrobinę pianki albo odżywki. Zawsze mówię dzieciakom, że jak trzeba kupić, to kupić najtańszą w sklepie. No ona służy tylko do zabawy, nie będziemy nią myć włosów. I uwaga, do tej odrobiny musimy sobie wsypać trochę mąki. Wszystko to zacząć sobie mieszać. Popatrzcie, jak się zbija fajnie. Będzie miała świetną, delikatną konsystencję. I trzeba to tak robić i tak dopasować sobie składniki. Ja celowo nie podaję e, proporcji, ponieważ każda odżywka do włosów jest inna. Musicie sami pod paluszkami wyczuć, czy już się zgniata ten śnieg, czy jeszcze się nie zgniata. Jeśli chcecie mieć tego dużo, no to taka duża porcja, e, to nam wychodzi kilogram skrobi i do tego jedna pianka do golenia. To jest taka optymalna ilość. Popatrzcie, jaki świetny śnieg. Do tego możemy sobie wsypać troszeczkę brokatu. Będzie się pięknie mienił i iskrzył. Cyk. Popatrzcie, ja zrobiłam tego niewiele. Natomiast Wy możecie poszaleć, zrobić sobie z całej porcji. Przepis znajdziecie oczywiście pod filmikiem.
Zobaczcie. Ten śnieg się pięknie mieni, pięknie się ugniata, ma świetną konsystencję. Spokojnie możemy sobie z tego zrobić trzy kulki, ulepić bałwana. Dlaczego nie? Jedna kuleczka. Możecie też użyć foremek i różnych tego typu rzeczy. I popatrzcie, jak pięknie. Prosta sprawa, łatwo się sprząta, co widać na blacie. Łatwo sprzątnąć, nie trzeba wiele pracy, wielu składników, świetna zabawa. Gwarantuję, że dzieciaki będą miały z tego olbrzymią frajdę. Jeśli chcecie przechowywać tą masę, to ona tak około tygodnia wytrzymuje zapakowana w szczelnym pojemniku w lodówce, także możecie ją chować tam i z powrotem, używać codziennie przez kilka dni. Jeśli zaczyna wysychać, delikatnie odrobinkę wody lub odżywki znowu dolać i spokojnie można się z nią znowu bawić. No to co? Za moment pokażemy Wam domową ciastolinę. No to zabieramy się za ciastolinę. Przygotowałam sobie większy pojemnik, no bo jak ciastolina, więc tego musi być sporo. E, większy pojemnik, kubeczek oczywiście, e, może być szklaneczka, cokolwiek macie w domu. E, sól, mąka pszenna, odrobina oleju, e, woda, taka cieplejsza oczywiście, zagrzana. E, żeby nam ciastolina pachniała, tak jak te sklepowe, przygotowałam olejek cytrynowy. E, I mam barwnik, który też możemy użyć, żeby ta nasza ciastolina była kolorowa. Kochani, zaczynamy. Żeby nam wyszła ciastolina, to musimy dokładnie odmierzać składniki. Sypiemy sobie dwie szklanki mąki. Zwykłej mąki pszennej, najtańszej, jaka tam jest w domu. Dwa kubeczki. Do tego przygotujemy sobie sól i wsypujemy jedną szklaneczkę. Fajnie, jeśli ta sól jest taka y, drobnoziarnista, nie grubo. Pyk. Do tego, uwaga, półtorej szklanki ciepłej wody. Półtorej, czyli jedna i półweczka. Uważajcie, żeby woda nie była za gorąca, żebyście się nie poparzyli. Zawsze możecie o pomoc poprosić rodziców. Półtorej szklanki wody.
Do tej wody, póki jeszcze to nie jest zmieszane, można sobie kropnąć parę kropelek tego barwnika. I uwaga, parę kropelek olejku cytrynowego, żeby nam pachniało oczywiście. No i tak na oko dwie, trzy łyżki oleju, dobra? Możecie użyć łyżeczki. Dwa, trzy. Będzie miało fajną konsystencję. No i uwaga, żeby sobie pomóc, możemy to najpierw zrobić łyżką, zamieszać. Popatrzcie, moja ciastolina już powoli robi się taka jasno-zielona. Pięknie pachnie cytrynką. Chociaż moje córki uwielbiają, jak pachnie wanilią. Nie wiem, jakie olejki macie w domu, możecie wypróbować. Możecie wypróbować również kilku barwników, więc możecie to podzielić. I do każdej z mas możecie sobie dodać innego barwnika. Ja sobie jeszcze dołożę tego zielonego. Mhm. Ciastoliny mają to do siebie, że uwielbiają je dzieciaki. Mogą fajne rzeczy z nich powstać. E, oczywiście możecie do tego dosypać również brokatów, tak jak w sztucznym śniegu. Trzeba dobrze rozmieszać. Mhm. Myślę, że spokojnie możemy dosypać jeszcze troszeczkę mąki, żeby nam się to bardziej kleiło. Mhm. No i popatrzcie, jeszcze troszeczkę i będzie gotowe. Mhm. Czasami bywa tak, że nasza ciastolina nie chce się zbijać w kulę. Dlatego trzeba dosypać troszeczkę więcej mąki, bo każda mąka jest inna. Popatrzcie, już nam to wychodzi coraz lepiej. Ja sobie to zdejmę z łyżki. Spróbujemy sobie zrobić ręką. Dosypiemy jeszcze, bo jeszcze się nam klei. To ma nam wyjść mniej więcej takie, jakbyśmy chcieli zrobić ciasto. Ma się nam fajnie ugniatać, ale nie może się nam kleić do rąk. Jeszcze chwila i nasza ciastolina będzie gotowa.
Zobaczcie, nasza ciastolina nie przykleja się nam do blatu, czyli jej konsystencja już jest idealna, taka jak prawie że jak sklepowa. W związku z tym możemy się nią świetnie bawić. Nie klei się do palców, świetnie się rozciąga, możemy z niej zrobić różne figurki, możemy rozwałkować, możemy wykrawać e, naszymi e, foremkami do ciastek. E, możemy robić różne, różne cuda. I tak samo możecie tą ciastolinę przechowywać w lodówce, w szczelnie zamkniętym pojemniczku lub woreczku, najlepiej takim strunowym, zasuwanym, żeby się powietrze nie dostało, żeby nam nie wyschnęła, nie zepsuła się. Wytrzymuje kilka dni, więc możecie spokojnie nią kleić. No i co? Przede wszystkim jest bezpieczna dla małych dzieciaków. Ciastolina powstała z naszych kuchennych składników, czyli z oleju, z wody, mąki, soli, odrobina barwniku spożywczego, olejku do ciasta i tyle, nic więcej, żadnej chemii, więc nawet jeśli e, małe dziecko chciałoby spróbować, jak to smakuje, gwarantuję, że smakować nie będzie, bo jest bardzo słone, ale dla zainteresowanych brzuch go nie będzie bolał. No to co? Do dzieła, kochani. Mam nadzieję, że Wasze paluszki poćwiczą tak jak i moje, że w kuchni nie narobicie zbytniego bałaganu, bo jak widzicie, wszystko łatwo się sprząta, nie zostają żadne ślady, może troszeczkę przy sypaniu mąki, ale przecież szmatki są w domu, możecie posprzątać. Kochani rodzice, jeśli chcecie mieć co najmniej godzinę spokoju, polecam trochę zabawy kuchennej i macie czas na kawę. Do zobaczenia, miłych ferii, kochani, i mam nadzieję, że będzie Wam dane spróbować lepienia bałwanów z prawdziwego śniegu. Tego Wam życzę. Miłych ferii!